Werka może być z Karolem. Spo...
Dobrze, no to właśnie, od razu konfrontujmy to. W jaki sposób ja, tego dom, ja to domniemywałem? Ja dałem fragmenty ich własnych filmów i pozostawiłem widzom do oceny.
Niekoniecznie. Z twoich słów, stary, padły takie słowa. Wersow odrzuciła bezwartościowego dla niej amanta. YouTube i Instagram Karola błyskawicznie się rozwijał. Osamotniony Karol ponownie napisał do Wersow, która szybko przyjęła propozycję i stworzyła z Karolem związek. Czy Karol wyprzystojniał, zmienił charakter, czy to może jednak milion subskrybentów i setki tysięcy obserwujących na Instagramie przekonały Weronikę? Ciężko stwierdzić. Według mnie to jest bezpośrednia insynuacja, że po prostu związek opiera się na tym, że Karol zdobył jakąś określoną popularność. I uważam, i co powtórzyłem kilkukrotnie podczas podcastu, że przyznałem tobie rację co do argumentacji w związku ze zdjęciem. Uważam, że to było merytoryczne i logiczne. Bądź co bądź, ta część, kiedy powątpiewałeś w jej intencje, jest moim zdaniem słaba, ponieważ nikt z nas tak naprawdę nie wie, co siedzi w jej w głowie i, i, i co stoi za jej zachowaniami.
Tak, nikt z nas, nikt z nas tego nie wiedział, ale oni nagrali o tym film. Trochę bez sensu, że y, rozmawiamy głównie o Wersow, ale ja też rozumiem, że to jest jakby twoja, twoja bliska koleżanka. Oni z Frizem nagrali film i tam padło sformułowanie, że myślałam, że to jest jakiś random, więc go odrzuciłam. A w momencie, kiedy on już nie był randomem, tylko był gościem z, z zasięgami w internecie, no to już go jakby weszła z nim w związek. O to mi tam chodziło. To są ich słowa. To ja tego nie wymyśliłem, to są ich słowa.
Jasne.
Byłeś jakimś randomem dla mnie, tak, tak, tak jakoś użyła tych słów do Friza. I w ten sposób...
Nie no, czaję, czaję, że można mieć taką retorykę. Bądź co bądź uważam, że nie są to stricte suche fakty i nie jest to aż tak merytoryczne, jak część związana ze zdjęciem. I tego dotyczył ten jad, o którym mówiłem. I wróciłbym jeszcze...
Dobrze, dobrze, to poczekajmy. Czyli ty uważasz, że nie, nie, nie powinienem w żaden sposób sugerować widzom odnośnie jakiegoś prywatnego związku, tak? O to ci chodzi.
Tak uważam.
No to ci od razu mogę odbić piłkę, bo ty w swoim materiale, wy w swoim materiale, gdzie Vibros, byli, była Monika, najlepsza polska dziennikarka.
Tak, tak, wiem, o którym mówisz.
Wy na przykład powiedzieliście w tym swoim materiale, że ja już nie jestem w związku, że ja zerwałem z moją dziewczyną.
Tak. Tak, mam właśnie... Pobawiłem się.